To będzie mój najlepszy opening, jaki w CS-ie zrobiłem kiedykolwiek. Mi nigdy nóż nie wyleciał ani nic.
Dymy z dwoma naraz. Proszę, czerwony kałach albo emeczka, proszę, proszę, proszę.
A no tak, była nowe skrzynki, tak?
O ja Jedziemy drugą.
Co to jest?
Ojej, yeah, aj. Kup jeszcze, ale to nie ma sensu. Dobra, do 3 razy sztuka, nie bez powodu jest takie określenie.
To jakieś nowe skrzynki są.
Szczerze to mało dopaminowe otwieranie tego terminala jest. Dobra, ostatnie nie kupuję, bo to i tak pospada tak, że to jest not worth, ale... Jezu! Syf! O kur... ale gówno. Dobra, otworzyłem 4.
5K wydał?
Zróbmy do 5 i już nie tykam tego, bo to jest not worth, ale ostatnie.
<laughs>
Do 5.
A nożyk jest jakiś?
O ja pier... O kur... Boże święty. Oj, syf. Aj. U, taniej. To aż żal nie wziąć.
<laughs>
Syf. O!
O! A wupka!
Kurwa, Factory New, proszę! Bo chcę bonus dostać. Chcę dostać bonus. O kurwa!
O kurw.
Po testach bojowych.
Ładny.
Czy miałem otworzyć? No i otworzyłem z 13. Dobra, to trzeba jeszcze jedną kupić, bo się tam do menu nie dostanę. Nie da się. Najprawdopodobniej. O ja. Dobra, jedną jeszcze, jak już wszedłem tu, żeby nie tracić prądu. Dobra, już nie mam nadziei. Trzeba zastopować tą karuzelę.
Ile kosztuje taka jedna?
Jakąś skrzynkę to będziesz mógł zobaczyć wszystkie skiny w najlepszym stanie. Tak? Ty, bez kitu. Dobra, to mnie zmotywowałeś, ale ostatnia. Dobra, ostatnią, ale ostatnią i Alt F4 klikam, żeby nie, bo mnie podkusi. Ostatnia i Alt F4 klikam. Koniec. Dobra, to dwie otwórzmy, żeby już zakończyć definitywnie. Dobra, ostatnią serią, żeby tylko tego expa odebrać. I koniec. A co jak w następnej potej jest... Dobra, wyłączyć to trzeba jak najszybciej. Wolny jestem, uff.
Czekaj, co? Gucio kupował jak wyszły. Niektóre były po 160 zł per skrzynka, niektóre 40 per skrzynka. Skrzynie wymagają, żeby odebrać skina, jeszcze za niego dodatkowo zapłacić. Czerwony skin kosztuje 200 zł. Muszę to zobaczyć. Otwórzmy jedną, może siądzie nożyk. Jedną, ale tylko jedną. Tylko jedną, więcej nie. Nie ma noży? To po co to otwierać? Ej, to co tam najdroższy item? AKM4? Malc otwieraj, już powiedzieć, że otworzysz. No otwieram, otwieram, no poczekaj, tylko muszę zobaczyć, gdzie to jest. Sealed Genesis Terminal, tak? 44 zł kosztuje jeden. Ja pierdolę. Ile? Muszę doładować pieniądze w takim razie. Kupuję. Dobra, mam. Gdzie to jest? Kurwa, co jest? Kupiłem to, gdzie to jest? O, jest. Dobra. I taki AK. Ty, ładne. Jak Wandal wygląda trochę z tego, co? Ej, ale by się strzelało z takiego.
I co teraz? I co, jak to działa? Tego kurwa nie rozumiem. Czyli ja muszę odebrać tego skina? Ja nie chcę tego gówna. Ile, ja no nie wiem, ile to kosztuje. A może ładne? Nie, nie ładne. I to dostaję, tak? Jak nie odbierzesz, to nic nie dostaniesz. Czyli co, minus 40 zł? Ja pierdolę, ale sraka. Ja to w ogóle otwieram to, ja to muszę kupić. Valve to są dobrzy agenci. O kur... Ej! Ej! Ładny! Biorę go! Ile to kosztuje? 600 zł, żartujesz! StatTrak Mac 10. StatTrak Mac 10 Catfight. Ej! Jaki to jest skin? Gdzie jest Minimal Wear? Nie. Ej, to kosztuje drogie. Field tested? A skąd wiesz? Jest field tested. 118 dolarów! Ej, kurwa, 118 dolarów. Patrz. I sprzedaj za tyle? No czekaj. Znaczy tego to się chyba jeszcze nie da wystawić w ogóle, nie? No nie da się, ile to, kiedy będę można? Nie da się sprzedać. Dobra, zostawiam go. No to dobra, to lecimy dalej, ty. Terminal, chłopie, opłacało się. No mam StatTrak. To ile kosztuje nie StatTrak? Rozbiłem bank? Czekaj, 2, 3. Gówno, nie chcę. Ach, kurde. Ostatni chyba, nie? Daj coś dobrego. Dobra. Proszę. Proszę, no AK. Albo MK. AK, MK, AK, MK. Już, już, daj. Ach. Ach. Daj! Kurde, człowiek by chciał więcej dokupić, szczerze, tych skrzynek. Dobra, 8 kupiłem. Daj, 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 daj.
Dobra, nie chcę cię. Czego wy się cieszycie? Naciągnęliście mnie i zobacz, co się dzieje. Jedynie ten Uzi dobry w StatTraku. Może coś będzie warty. Ale to jest tragedia. Ja nie chcę żadnych botów. O! Petka w StatTraku. Well-worn, to nie. Ty, poczekaj. Minimal wear. Nawet ładna. Wezmę. Jest niemożliwe, że skipnę małka za 500 zł. Tego się nie da sprzedać, no ale będzie mogło się nas dać sprzedać niedługo. Kurde, nawet ładny chyba. Minimal wear. Myślisz, że brać to? Nie, nie biorę tego. Nie, tu tylko ja idę po kałacha. Ja chcę kurde, StatTrak i tested niby. Dobra, daj. Daj, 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 daj. Jest coś! Aluminium! Battle Scarred. Ale fioletowy. Wezmę chyba, co? Ale poczekaj, jak jest fioletowy, to może będzie tylko lepiej teraz. Ale zobacz, jaki Factory New Fest. Stary. No. Ach. Ty, no tragedia, tylko ten Uzik wypadł. Ale dziwnie jest. Nic nie daje. Pa! Znowu. Biorę. Dawaj dalej. Nie. Ale ostre to jest ta pasta gochujang. Nie. Wow! Ej! Co? MK! 40 zł każą płacić sobie. Nie za dużo? Ile to kosztuje? Dobra, będę musiał dopłacić pieniądze. Add funds trzeba zrobić, dobra. Stówkę dopłacam. To będzie mój najlepszy opening, jaki w CS-ie zrobiłem kiedykolwiek. Mi nigdy nóż nie wyleciał ani nic. Kupiłem. Ej, ładna ona jest. Ej, ładny skin, stary. Ja mam Battle Skirt. 94 dolary niby. Battle Skirt StatTrak, no offers. Ty, ciekawe, czy ja to w ogóle opchnę za tydzień. Przecież to spadnie pewnie, co? Nie warta MK tyle. Nie podpuszczaj widzów.
Znowu! Ja Ej, ile to? Liquidation Restricted File. Field tested. 147 dolarów niby. Dobra, biorę go. Ej, kurwa, chcę dać! Chcę dać ewidentnie! Chcę dać ewidentnie! Chcę dać bonus! Nie no, ja to biorę. Ej, to jest well worn, ale ten. Z 1700. Kurwa, no to trolują czy co? Patrz. Co to za strona? Jak to kurwa o co tu chodzi? Czemu tu takie rzeczy? Ile realnie? Bo ja wiem, że to jest fake. No teraz real talk gadamy. Ile realnie to może być warte? Nie będzie dużo warte, nie wiem, z 20 zł max? Ile to będzie warte? Tak realnie, realnie. 70 zł? Ja bym to kupił, chłopaki. Ja bym to kupił, bo to StatTrak. Ja to kupię. Dniówka z kika rozjebana. Ej Boże. Dobra, kolejne 9. Musi być AK albo MK. Ty beretki. Ej, patrz jaki float w ogóle. Przecież to jest w drugą stronę też się wbrać. Ej, to jest rare. Nie uważacie, że to jest rare? Że jest tak rozjebane, że wręcz piękne? Nie, ja to biorę. To jest tak rozjebane, że to jest piękne nawet. Ja to biorę. Mówię wam, że to może być dobry ruch. Musi być AK albo MK. Musi być. No ja Ej, patrzę, minimal wear. 17 zł. Według tej stronki, no ale nie wiem, to jest chuj stronka nie warta nic chyba jest ta stronka. Minimal wear 164 dolary niby, ale to przecież niemożliwe. Ale dobra, no ale nie mogę tego nie wziąć, to będzie głupie, jak tego nie wezmę. Po prostu poskupuję te itemy, zobaczymy, może się uda je opierdolić, no. Daj, daj, AK, AK, AK. Czerwony, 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 czerwony. No wezmę, no wezmę, no. Zostało mi 13 zł, żeby kupować te skiny.
Ja pierdolę. Zaraz będę mógł policyjną służby specjalne ubrać te emki. No co to chodzi? <laughs> No co, no znowu wezmę chyba, no. Nie, wezmę, no. To może być coś warte. Kurwa, add funds muszę zrobić. <laughs> Ja za podatki jeszcze nie zapłaciłem, a skrzynki otwieram. Wina jest Gucia. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie chcę tego. Ej. Szkoda, że nie StatTrak, może by był coś warty. Float dobry? Może być coś warte, myślisz? Wezmę. Wiesz, jakiś pojeb, może Chińczyk będzie chciał taki float kupić. Kwarcek, śmiejesz się, zobaczymy za tydzień. Dobra, nie kupuję tego gówna. Ej, <clears throat> powiem wam szczerze, że jest jedna rzecz, która jest ciekawa. Mianowicie, już wytłumaczę. Kurde, przez to, że ten ban jest na tydzień na... Nie wiem, po co Valve to zrobiło. Tego bana na tydzień. Czemu oni to zrobili? Nie można wymieniać się itemami, to nie ma sensu. Nie uważacie? No i co z tym robimy? Pokaż stronkę. Nowa Ocular. Nowy okular StatTrak Well-Worn. No offers. 100 dolarów niby. Kipuję. Może to był błąd. Jak się okaże, to kosztowało tyle, to FF. Ostatnie dwa, więcej nie. 1000 zł na to wydałem. Ale według mnie to się zwróci. Chyba, nie wiem. Mam nadzieję. Ale gówno. No, dało mi dużo emek, beretki, to i to. Żadnego fioletowego nie było, ani czerwonego. No weź daj. To jest ten moment. I ten tato bioroniony. Gratulacje, stary. Gratulacje dla ciebie. No. Ostatnia. <clears throat> Wezmę to. Ej, bez kitu. Tam był jakiś ten. Ej, mam expa jakiegoś na dole. Muszę dokupić, bo przepadnie bonus. Muszę, to nie moja wina. Ej, strasznie cena leci tych skrzynek. Kupowałem po 43 z hakiem, już jest mniej. Dobra. I o co tu chodzi? Collection Catalog XP. Zobaczmy. Ale gówno. 11 zł. Field tested. No lepszego nie dostanę już raczej. O kurwa! No ja No i to jest to! Kurwa, i to jest to! 007! Factory New! Ja no i to jest to! To coś kurwa będzie warte na pewno! Nie no kurwa, no to będzie warte na 100%! Nie wierzę, że to nie będzie nic warte! A funkcja, wykończy mnie ten... Syn mnie wykończy. Ej, Jezus Maria, ja już... Zaraz mi blika zablokują. Top 11 float świata. Ej, bo ja się nie znam aż tak, wy się bardziej znacie. Ile można dostać kasy za takie floaty? Typu 007 i tak dalej. Petka to jest top 7 aktualnie na świecie. Na luzie 1000 dolarów. Ta, nie wierzę. Ale stary, ten skin jest idealny, widzisz to? To jest ideał. Dobra, dalej, dalej, dalej. Będzie AK chyba. Będzie AK chyba. Ostatnia. 5 zł. Wezmę chyba. MK jest 12 na świecie? Ej, W X, jak to sprawdzasz? Na jakiej stronie? Kurde, tylko jak zabezpieczyć sobie cenę tego skina? Ja bym już chciał to sprzedać. Chce ktoś kupić ode mnie już dzisiaj? Dla widza promocyjna cena będzie. A, zapomniałem. Odebrałem expa, no. Ja cię kręcę, niesamowite, stary. Dobra, bo mi zostało kasy na Steamie, musiałem.
Daj, a chociaż daj M-kę, no. Nie AK, nie chcę M-kę, daj. Nie tą, kurwa, no. Dobra, to kurwa będzie warte. AK, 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 AK. Dobra. Okej, więc taki dropy. Taki drop. Gdzie jest new? Okej, więc tak. <clears throat> Field tested, StatTrak Mac 10. Tu jakiś pojebany float chyba miało. A nie. Nie wiem, po co dobrałem w sumie. Tu mi się podobało, że ma 009. Gdzie ta MK była dojebana? MK Minimal Wear 0,00701. 0,007. To musi być coś warte. Jak to kurwa będzie nic nie warte, to nie wiem. Piękna, ej. Stary, ona jest śliczna, ta MK. Ja pierdzielę, jaka piękna. I jeszcze mam to mam jeszcze. To może też być coś warte, ale nie wiem. StatTrak niby. Kontrakty? No ale ja nie wiem, czy ja chcę kontrakty robić szczerze z tego. Nawet tu ładny skinek wypadł. Tu też, ej, patrz. P2000 Petka 0,00709. Top 7 Petka na świecie. Kumasz, kurwa? Top 7, moja. Ja dropnąłem. Płacąc za to złotówką. Też niesamowite. Martwi mnie jedna rzecz. Jak to spieniężyć jak najszybciej? Nie, już więcej nie dam. Kurde, 1000 zł minus. Zobaczymy za tydzień.